It's such a privilege to be able to share with you again today.
To jest wielki przywilej, że ponownie mogę się z wami dzielić dzisiaj.
Now, you remember that last week we talked about the power of access that we have to God through Jesus Christ
Jak pamiętacie, w tamtym tygodniu poruszaliśmy temat y, mocy w dostępie, który mamy do Boga dzięki Jezusowi Chrystusowi.
and the great potential that access to God gives to us.
I ten wielki potencjał, który nam daje ten dostęp do Boga.
It is one of the blessings of being a child of God.
I to jest jedne z błogosławieństw, którym jest bycie dzieckiem Bożym.
Because when we put our faith in Jesus Christ as Lord and Savior,
Bo kiedy my pokładamy naszą ufność, wiarę w Jezusa Chrystusa jako naszego Pana i Zbawcę,
the Bible says that we are born again
wtedy Biblia nam mówi, że jesteśmy narodzeni na nowo
and we become sons of God.
i stajemy się synami Bożymi.
And one of the big blessings that that gives to us
I jedno z tych największych błogosławieństw, jakie nam to daje,
is that we have unlimited access to God as our Father.
to jest, że mamy nieograniczony dostęp do Boga jako naszego Ojca.
We become members of His household.
Stajemy się członkami Jego domostwa.
We're no longer outsiders.
Już nie jesteśmy obcymi.
We live in the house of God.
Teraz żyjemy w Bo- Bożym domu.
We are members of His family.
Jesteśmy członkami Jego rodziny.
And God is pleased when we come to Him, anytime we come to Him,
I Bóg raduje się, kiedykolwiek do Niego przychodzimy.
in fellowship, when we have difficulties,
W społeczności, kiedy doświadczamy trudności, w słabościach,
in weaknesses, whatever the situation is, God is pleased when we take advantage of this access that we have to Him.
jakakolwiek jest sytuacja. Bóg się raduje, kiedy korzystamy z tej możliwości, aby przyjść do Niego.
But today we want to look at another blessing of sonship.
Ale dzisiaj chcielibyśmy się przyjrzeć innemu błogosławieństwu wypływającemu z synostwa.
And that blessing is the blessing of union with God through Jesus Christ.
I tym błogosławieństwem jest jedność z Bogiem poprzez Jezusa Chrystusa.
Now, I don't know if you realize this.
Nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę.
If you are a child of God, the Bible says that you have become one with God through Jesus Christ.
Jeżeli jesteś dzieckiem Bożym, to Biblia nam mówi, że stałeś się jednym z Bogiem poprzez Jezusa Chrystusa.
That is a powerful concept.
I to jest bardzo potężny koncept.
That you are no longer alone.
Że już nie jesteś sam.
That you are no longer your own.
Że już nie, nie należysz tylko do siebie.
You belong to God now, and God belongs to you now.
Teraz należysz do Boga. I Bóg należy do ciebie teraz.
And in Jesus Christ, we have this powerful union together with Almighty God.
I w Jezusie Chrystusie mamy tą potężną jedność z Bogiem przez Jezusa Chrystusa.
Now, centuries ago,
Wieki temu
Now, what used to happen is uh, the different families will come together
to, co się kiedyś wydarzyło, to różne rodziny zbierały się razem
and make a covenant between themselves.
i zawierały przymierze między sobą.
And the importance of the covenant is to join the families together as one family.
I y, ważne w tym przymierzu było, że dwie rodziny łączyły się i stawały się jako jedną.
And what that meant was because was that if any of the families is having difficulties, the others will rally around and provide help.
I to było po to, że jeżeli jedna rodzina znajdzie się w problemie, to wtedy ta druga rodzina przyjdzie im ku pomocy.
So by the families coming together, they become more powerful.
Więc kiedy rodziny łączyły się razem, stawały się bardziej potężne.
They share resources together.
Oni dzielili się swoimi dobrami
They stand together in against their common enemy.
i stawali wspólnie przeciwko ich wspólnego, wspólnego wroga.
It's not, it's not just families that had this covenant union.
I to nie tylko rodziny miały to przymierze,
Kingdoms had this covenant unions.
ale także i królestwa miały
Through marriages usually.
poprzez małżeństwo.
Because there were so many wars at that time.
Bo było tak wiele y, wojen w tamtym czasie,
So through marriages or ordinary covenant,
więc poprzez małżeństwo albo jakieś y, normalne przymierza,
it brought the kingdoms together.
to sprowadzało, a, zbierało królestwa razem.
And they became stronger together as an alliance.
I wtedy stawały się silniejsze jako sojusznicy.
Which means that the enemy of one becomes the enemy of all.
To znaczyło, że jeżeli jeden wróg jest przeciwko tej rodzinie, to wtedy jest wrogiem całego tego królestwa.
Now, this is such a powerful thing.
I to jest potężna rzecz.
And it comes from God.
I ona pochodzi od Boga.
Because in the, in the, in the Bible, we, we, we read this story.
Bo w Biblii czytamy tą historię,
God came to a man called Abraham.
że Bóg przyszedł do mężczyzny, który miał na imię Abraham
And he called Abraham to himself.
i powołał go do siebie.
And he made a covenant with Abraham.
I, i zawarł przymierze z Abrahamem.
And th- we'll read it in Genesis chapter twelve,
I przeczytamy i czytamy o tym w Księdze Rodzaju, rozdziale dwunastym,
from verses one to three.
od pierwszego do trzeciego.
This is such a blessing.
To jest wielkie błogosławieństwo.
So powerful.
Potężne.
The Lord had said to Abraham, leave your native country, your relatives, and your father's family, and go to the land that I will show you. I will make you into a great nation. I will bless you and make you famous, and you will be a blessing to others. I will bless those who bless you and curse those who treat you with contempt. All the families on earth will be blessed through you.
Pan rzekł do Abrama: wyjdź z twojej ziemi rodzinnej i z domu twego ojca do kraju, który ci ukażę. Uczynię bowiem z ciebie wielki naród, będę ci błogosławił i twoje imię rozsławię, staniesz się błogosławieństwem. Będę błogosławił tym, którzy ciebie błogosławić będą, a tym, którzy tobie będą złorzeczyli, i ja będę złorzeczył. Przez ciebie będą otrzymywały błogosławieństwa ludy całej ziemi.
Well, until this point, God and Abraham lived different lives.
Do tego momentu Abraham i, i Bóg żyli oddzielnie.
Abraham carried on with his life where he was born in his native country. In his...
Abraham żył w swojej e, ziemi, w której się narodził.
And then God called him into this relationship.
A potem Bóg powołał go do tej relacji z nim.
It was a covenant relationship.
I to była relacja oparta na przymierzu.
And God gives the conditions of this relationship.
I Bóg tutaj podaje warunki tego przymierza.
Notice in verse three, he says, I will bless those who bless you and curse those who curse you or who treat you with contempt. All the families of the earth will be blessed through you.
Zwłaszcza w wersecie trzecim mówi, że będę błogosławił tym, którzy Ciebie błogosławić będą, a tym, którzy, którzy Tobie będą złorzeczyli, i ja będę złorzeczył. Przez Ciebie będą otrzymywały błogosławieństwo ludy całej ziemi.
Now, here is what God was really saying to Abraham.
I teraz wam powiem, co naprawdę Bóg mówi do Abrahama.
Abraham, from now on, you are no longer alone.
Bóg mówił: Abrahamie, od teraz już nie jesteś sam.
From now on, I am going to be with you and I'm going to be for you.
Od teraz jestem, będę z tobą i będę dla ciebie.
From now on, you and your children will belong to me.
Od teraz ty i twoje dzieci będą do mnie należeć.
I will be your God
Ja będę twoim Bogiem
and I will be with you.
i będę z tobą.
And from now on, God's name changed and became the God of Abraham. He took a new name.
I teraz od tego momentu imię Boga się zmieniło i stał się Bogiem Abrahama.
So God adds a new name to his name,
Więc Bóg dodał nowe imię do swojego imienia
and then he changes Abraham's name as well.
i także zmienił imię Abrahama.
God is saying to Abraham, from now on, I will fight for you. Your enemies will be my enemies. Those who curse you, I will stand against them.
I teraz Bóg mówi do Abrahama: ja będę błogosławił twoje narody, będę walczył z twoimi wrogami. Ci, którzy będą ciebie przeklinać, ja także będę ich przeklinał.
That is so powerful for us.
To jest potężne dla nas.
When God says, from now on, your enemies will be my enemies.
Że kiedy, tym bardziej, kiedy Bóg mówi, że twoi wrogowie staną się moimi wrogami.
You will never have to fight alone anymore.
Już nie będziesz mógł, musiał sam walczyć z nimi.
Because of this covenant relationship, this union you have with me.
Dzięki temu przymierzu, tej jedności, którą masz ze mną.
Whoever attacks you is attacking me.
Bo ktokolwiek ciebie zaatakuje, zaatakuje i mnie.
And here is something else God was saying to Abraham.
I także jest coś dodatkowego, co Bóg mówi Abrahamowi.
He says, your friends will also be my friends.
Bóg powiedział, twoi przyjaciele także będą moimi przyjaciółmi.
This is so powerful.
To jest potężne.
Which means that if Abraham entered into a covenant with anyone else,
Co znaczyło, że jeżeli Abraham zawia- zawarł jakieś przymierze z kimkolwiek,
that person will be covered by the covenant that Abraham has with God.
to przymierze będzie pokryte tym przymierzem, które Abraham miał z Bogiem.
Because covenant is sharing life together.
Bo przymierze polega na tym, że dzielisz z kimś życie.
God was saying to Abraham,
Więc Bóg mówi do Abrahama,
what is yours is mine, and what is mine is yours.
to co jest twoje jest moje, a to co jest moje jest także i twoje.
My strength belongs to you.
Moja siła należy do ciebie.
Everything I have belongs to you.
Wszystko co mam należy do ciebie.
Because we are living this life together now.
Bo my teraz żyjemy to życie wspólnie.
And then it's a beautiful, another beautiful one.
I kolejne.
Let's look at Isaiah forty-nine twenty-nine,
Przyjrzyjmy się teraz księdze Izajasza czterdziesty dziewiąty i werset dwudziesty piąty,
verse twenty-five. About what God said to Abraham concerning the enemies. Where he says, your enemies will be my enemies. I will fight for you.
gdzie zawarte jest to, co Bóg powiedział do Abrahama odnośnie, że twoi wrogowie będą moimi wrogami, ja będę za nich, za ciebie nimi, z nimi walczył.
So Isaiah forty-nine verse twenty-five says, but thus says the Lord, even the captives of the mighty shall be taken away, and the prey of the terrible be delivered. For I will contend with him who contend with you, and I will save your children. Wow.
Zaiste, tak, zaiste, tak mówi Pan. Nawet jeńcy bohatera zostaną mu wydarci i zdobycz okrutnika się wymknie. Z twoim przeciwnikiem ja się rozprawię, a twoich synów ja sam ocalę.
I will contend with those who contend with you, he says,
Bóg mówi, że ja będę walczył z tymi, którzy z tobą walczą.
and I will save your children.
I ja uratuję twoje dzieci.
What a beautiful promise.
Jaka to jest piękna obietnica.
It is a covenant promise.
To jest obietnica wypływająca z tego przymierza.
It flows out of our union with God,
I to wypływa z naszej jedności z Bogiem.
because God has become our God through Jesus Christ.
Bo Bóg stał się naszym Bogiem poprzez Jezusa Chrystusa.
Well, we also remember what God says in Isaiah chapter fifty-four.
I także pamiętamy to, co Bóg powiedział w Izajasza pięćdziesiątym czwartym.
No weapon formed against you shall prosper.
Że żadna broń ukuta przeciwko tobie nic nie wskóra.
Every tongue that rises against you in judgment, I will condemn.
A każdy język, który źle powie o tobie, ja go potępię.
For this is the heritage of the servants of the Lord,
Bo takie jest dziedzictwo sług Pana.
and their righteousness comes from me, says the Lord.
I także Pan mówi, że ich sprawiedliwość pochodzi ode mnie.
So we don't need to be afraid anymore.
Więc już nie musimy się bać,
The thing that threatened us in the past cannot threaten us anymore.
że te rzeczy, które przerażały nas w przeszłości, już nie powinny nas przerażać.
Why?
Dlaczego?
Because we have a covenant.
Bo teraz mamy przymierze.
We have God on our side.
Teraz mamy Boga po naszej stronie.
And if we have God on our side,
Jeżeli mamy Boga po naszej stronie, poprzez Jezusa Chrystusa,
through Jesus Christ, we are in union with God.
teraz jesteśmy w sojuszu z Bogiem.
Then God will fight for us.
Więc wtedy Bóg będzie za nas walczył.
God will fight for our children.
Bóg będzie walczył o nasze dzieci
God will fight for our future.
i także o naszą przyszłość.
God will fight our battles for us.
I Bóg będzie walczył naszymi bitwami.
So God says to you today,
Więc Bóg mówi dzisiaj do ciebie: nie bój się.
fear not. I am with you.
Ja jestem z tobą.
Do not be afraid.
Nie bój się.
I am your God.
Ja jestem twoim Bogiem.
That is a mind-blowing statement.
I to po prostu powala.
When God says, I am your God.
Kiedy Bóg mówi, że ja jestem twoim Bogiem.
And God takes a name, a new name that has you in the name.
I później Bóg przybiera nowe imię, które także zawiera twoje imię.
He calls you by himself.
On woła ciebie swoim imieniem.
And he calls himself by you
I nazywa siebie twoim imieniem.
because of the covenant that we have with God.
Dzięki temu przymierzu, które mamy z Bogiem.
Well, God made this covenant with Abraham,
Więc Bóg zawarł to przymierze z Abrahamem
and he became the God of Abraham.
i stał się Bogiem Abrahama.
Then he made the same covenant with Isaac,
I potem zawarł to samo przymierze z, Iza- z Izaakiem.
and then and he became the God of Isaac.
I potem nazwał siebie Bogiem Izaaka.
And then he made the same covenant with Jacob.
A potem zrobił także, zawarł to samo przymierze z Jakubem.
And then he took a new name. He became the God of Jacob.
I potem przyjął nowe imię Boga Jakuba.
And through Jesus Christ, he makes a covenant with us today.
I przez Jezusa Chrystusa teraz On zawiera przymierze z nami dzisiaj.
And he became our God because we are united with him
I stał się naszym Bogiem, bo jesteśmy pojednani z Nim
through faith in Jesus Christ.
poprzez naszą wiarę w Jezusa Chrystusa.
Oh, this is wonderful, because God being on our side means we have victory all the time.
To jest wspaniałe, bo ten fakt, że Bóg jest po naszej stronie, zawsze daje nam zwycięstwo.
No wonder Paul says in Romans chapter eight,
Więc nie zaskakuje mnie, kiedy Paweł powiedział w Rzymian w rozdziale ósmym,
we are more than conquerors through him who died for us and loved us.
że jesteśmy bardziej niż zwycięzcy przez tego, który za nas umarł.
Let's look at Galatians now,
Teraz przyjrzyjmy się listu do Galacjan, Rozdział trzeci.
chapter three. Just to put all this in New Testament context for us.
Tak, aby to wszystko ująć w, w kontekście Nowego Testamentu.
First of all, let's read verse ten to fourteen.
Przeczytamy od dziesiątego do czternastego.
For as many as are of the works of the law are under the curse. For it is written, cursed is everyone who does not continue in all things which are written in the book of the law to do them. But that no one is justified by the law in the sight of God is evident. For the just shall live by faith. Yet the law is not of faith, but the man who does them shall live by them. Verse thirteen. Christ has redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us. For it is written, cursed is everyone who hangs on the tree. Listen to this. That the blessing of Abraham might come upon the Gentiles in Christ Jesus, that we might receive the promise of the Spirit through faith.
Natomiast na tych wszystkich, którzy polegają na uczynkach prawa, ciąży przekleństwo. Napisane jest bowiem, przeklęty każdy, kto nie wypełnia wytrwale wszystkiego, co nakazuje wykonać Księga Prawa. A że w prawie nikt nie osiąga usprawiedliwienia przed Bogiem, wynika stąd, że sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Prawo nie opiera się na wierze, lecz mówi, kto wypełnia przepisy, dzięki nim żyć będzie. Z tego przekleństwa prawa Chrystus nas wykupił, stawszy się za nas przekleństwem, bo napisane jest, przeklęty każdy, którego powieszono na drzewie. Aby błogosławieństwo Abrahama stało się w Chrystusie Jezusie udziałem pogan i abyśmy przez wiarę otrzymali obiecanego Ducha.
So before we came to Christ,
Więc zanim przyszliśmy do Chrystusa,
we were under a different covenant.
podlegaliśmy innemu przymierzowi.
And that covenant had dominion over us.
I to przymierze miało nad, nad nami górę.
We were enslaved to that covenant.
Byliśmy zniewoleni do tego przymierza.
We were under the curse of that covenant.
I podlegaliśmy temu przekleństwu wynikającego z tego przymierza.
And the only way we could escape from that covenant is through death.
I w jedyny sposób, jaki mogliśmy uciec temu przekleństwu, to było przez śmierć.
So Jesus Christ came
Więc Jezus Chrystus przyszedł,
because he wanted a new covenant with us.
ponieważ On chciał zawrzeć nowe przymierze z nami.
He, he understood that we were already bound by another covenant.
I on już roz, i on rozumiał, że w tamtym czasie byliśmy związani z innym przymierzem.
And the only way we could get out of that was death.
I w jedyny sposób, jaki mogliśmy uciec temu przymierzu, to było poprzez śmierć.
He went to the cross and died for us.
I to On poszedł na krzyż i umarł za nas.
He paid the price to liberate us from that covenant.
I On zapłacił cenę, aby uwolnić nas od tego przymierza.
So that we can be free to marry another, marry him as our new covenant.
I abyśmy byli wolni, aby wziąć ślub z nowym przymierzem.
So that we can now become the children of God according to the promise he made through to Abraham.
Tak, abyśmy teraz mogli stać się dziećmi Bożymi wynikającymi z tych błogosławieństw, które Bóg dał y, Abrahamowi.
Now, let's go to verse twenty-six uh, of the same chapter three, Galatians three to twenty-nine.
Teraz przejdźmy w tym samym liście do Galacjan, rozdział trzeci, od dwudziestego szóstego do dwudziestego dziewiątego.
For you are all sons of God through faith in Christ Jesus. For as many of you as were baptized into Christ have put on Christ. There is neither Jew nor Greek. There is neither slave nor free. There is neither male nor female. For you are all one in Christ Jesus. And if you are Christ's, then you are Abraham's seed and heirs according to the promise.
Wszyscy bowiem dzięki tej wierze jesteście synami Bożymi w Chrystusie Jezusie, bo wy wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, oblekliście się w Chrystusa. Nie ma już Żyda ani poganina, nie ma już niewolnika ani człowieka wolnego, nie ma już mężczyzny ani kobiety. Wszyscy bowiem jesteście kim, kimś jednym w Chrystusie Jezusie. Jeżeli zaś należycie do Chrystusa, to jesteście też potomstwem Abrahama i zgodnie z obietnicą jej dziedzicami.
So Jesus Christ came
Więc Jezus Chrystus przyszedł
and brought us into that blessings of the covenant that God made with Abraham.
i przyprowadził nas do tego przymierza, y, tych błogosławieństw, które Bóg zawarł z Abrahamem.
So that just as Abraham and God entered into this alliance, this covenant union,
Że tak jak Bóg i Abraham zawarli ten sojusz,
we, through Jesus Christ, have entered exactly into the same union.
więc my przez Jezusa Chrystusa weszliśmy w ten sam sojusz z Bogiem.
So everything God said to Abraham is for us now.
Więc wszystko to, co Bóg powiedział Abrahamowi, należy także i do nas.
From now on, I am with you, I am for you.
Że od teraz jestem z wami, jestem dla was.
From now on, I will be God to you and to your children.
I od teraz będę Bogiem dla ciebie i dla twoich dzieci.
From now on, you belong to me and I belong to you.
I od teraz należysz do mnie, a ja należę do ciebie.
From now on, you will be called by my name.
I od teraz I od teraz będziesz nazywany moim imieniem.
I will fight for you.
Będę za ciebie walczył.
I will be with you.
Będę z tobą.
I will provide for you.
Będę zaopatrywał ciebie.
I will open doors of blessings to you.
Będę otwierał drzwi błogosławieństw dla ciebie.
I, I will overcome your enemies for you.
I także przezwyciężę twoich wrogów.
From now on, you are no longer alone.
Od teraz już nie jesteś sam.
You shall no longer fear anything.
Już nie powinieneś się niczego bać.
Because from now on, Through Christ Jesus.
Bo od teraz Przez Jezusa Chrystusa.
God says, I am your God.
Ja jestem Twoim Bogiem.
I am your great shepherd.
Jestem Twoim dobrym pasterzem.
We have this covenant union together.
Teraz mamy to przymierze jedności wspólnie.
All what is yours is mine.
I wszystko, co jest Twoje, jest moje.
All what is mine is yours.
Teraz wszystko, co jest moje, jest Twoje.
Access into the riches that I have.
Masz teraz dostęp do tych boga- bogactw, które ja mam.
So we can take advantage of that.
Więc możemy z tego korzystać.
There's nothing to fear.
I nie ma nic, co, czego powinniśmy się bać.
God is our God.
Bóg jest naszym Bogiem.
He has brought us into union with himself
On przyprowadził nas do jedności z sobą samym
through his Son, Jesus Christ.
poprzez swojego Syna Jezusa Chrystusa.
He's paid off the debt we owed to the old covenant
On spłacił ten dług, który byliśmy winni Staremu Przymierzu
through the death of Jesus Christ.
poprzez śmierć Jezusa Chrystusa.
There's no more condemnation for us.
Już nie ma potępienia dla nas.
No more curses for us.
Nie ma już przekleństw.
We can claim the peace of God that belongs to us
Możemy przyjąć ten pokój Boży, który do nas należy.
because of Jesus Christ.
Dzięki Jezusowi Chrystusowi.
This is the benefit of those who put their faith in Jesus Christ as their Lord.
I to jest właśnie ta korzyść dla tych, którzy pokładają swoją wiarę w Jezusa Chrystusa jako swojego Pana.
So I think it's good for us to understand this union
Więc y, wydaje mi się, że jest dobrze dla nas zrozumieć, czym jest ta jedność.
and to believe in this covenant union that we have with God.
I uwierzyć w to przymierze jedności, które mamy z Bogiem.
And understand that God takes it very seriously
I zrozumieć, że Bóg do tego bardzo poważnie podchodzi.
and very personally.
I osobiście to traktuje.
He's our God.
Bo On jest naszym Bogiem.
He's given us all that we need for life and godliness
On dał nam wszystko, co potrzebujemy do życia i do pobożności.
through his Son, Jesus Christ.
Poprzez swojego Syna Jezusa Chrystusa.
So if you are here today, you have not come into this alliance with God.
Więc jeżeli jesteś tutaj dzisiaj i jeszcze nie zawarłeś tego sojuszu z Bogiem,
You're still struggling on your own,
nadal zmagasz się sam z sobą,
struggling with fears, confusion,
zmagasz się z strachem, z, z zakłopotaniem,
uncertainty about your future.
niepewnością odnośnie twojej przyszłości
You don't know what will happen to you if you die today.
i nie wiesz, co się tobie przydarzy, kiedy, um, byś, kiedy byś umarł dzisiaj.
You don't know what your relationship with God is. You're not sure of that.
I nie jesteś pewien, jaka jest twoja relacja z Bogiem.
I want to invite you to this beautiful covenant union that we have with God.
Ja chcę cię zaprosić do tego przymierza jedności, którą mamy z Bogiem.
Jesus invites you.
Jezus cię zaprasza, bo jest miejsce dla ciebie.
There's still room for you. So if you want to give your life to Jesus
Więc jeżeli chcesz oddać swoje życie Jezusowi
and say, yes, I'm tired of struggling on my own,
i powiedzieć tak, ja jestem już zmęczony zmagania się so, y, na o, w oparciu o własne siły.
I want to enter this into this holy alliance with God.
Teraz chcę wejść w ten święty sojusz z Bogiem.
So I will belong to Him forever,
Tak, abym ja mógł do Niego należeć na zawsze.
and He will be my God forever.
I On będzie moim Bogiem na zawsze.
So if you want to enter into this union with God today,
Więc jeżeli chcesz wejść w tą w jedność z Bogiem dzisiaj,
you will notice a button on the screen with a hand on it
zobaczysz guzik na ekranie z ręką,
that says, I want to commit my life to Jesus.
który mówi: chcę oddać swoje życie Jezusowi.
Just press that hand and let's pray this prayer together.
Po prostu wciśnij na tą rękę i pomodlimy się tą modlitwą wspólnie.
Just repeat these words after me.
Powtórz te słowa po mnie.
Heavenly Father, I come to you today in the name of your Son, Jesus Christ.
Niebiański Ojcze, przychodzę do Ciebie dzisiaj w imieniu Twojego Syna Jezusa Chrystusa.
Thank you for this beautiful news.
Dziękuję Ci za tą dobrą wiadomość,
Thank you for this wonderful invitation.
za to wspaniałe zaproszenie.
I am tired of struggling alone.
Ja już jestem zmęczony zmagania się o własnych siłach.
I need help.
Potrzebuję pomocy.
I need you to come and live in me.
Ja potrzebuję, abyś przyszedł i zamieszkał we mnie.
I want to come into alliance with you.
Ja chcę zawrzeć sojusz z Tobą.
Lord Jesus, I ask for your forgiveness today.
Panie Jezu, proszę Ciebie o Twoje przebaczenie.
Wash me clean from all my sins.
Oczyść mnie ze wszystkich moich grzechów.
I invite you into my heart.
Ja zapraszam Cię do mojego serca.
Be my Lord and my Savior.
Bądź moim Panem i Zbawcą.
I need this union with you.
Potrzebuję tej jedności z Tobą.
I, I need to belong to you.
I muszę do Ciebie należeć.
I need you in my life.
Potrzebuję Ciebie w moim życiu.
So come into my heart, Jesus,
Więc wejdź do mojego serca, Jezu.
and live in me forever.
I zamieszkaj u mnie, we mnie na wieki.
And thank you for this new life.
I dziękuję Ci za to nowe życie.
In Jesus' name.
W imieniu Jezusa.
If you pray that prayer,
Jeżeli pomodliłeś się tą modlitwą,
I congratulate you today.
to ja Ci gratuluję dzisiaj.
The Bible says you have become a child of God,
Bo Biblia mówi, że teraz stałeś się dzieckiem Bożym.
and the covenant that God made with Abraham belongs to you now.
I teraz to przymierze, które Bóg zawarł z Abrahamem, należy do Ciebie.
You are no longer alone.
Już nie jesteś sam.
All the blessings and all the promises of the covenant
Te wszystkie błogosławieństwa i obietnice wypływającego z tego przymierza
belong to you now.
teraz należą do Ciebie.
So in Jesus' name, I speak peace to you.
Więc w imieniu Jezusa daję Ci pokój
And I pray for everyone who is watching today.
i modlę się o każdego, który ogląda.
In the name of Jesus, that the power of this union
W imieniu Jezusa, że moc tej jedności
will come upon you by the Holy Spirit
spłynie na was poprzez Ducha Świętego
and drive away every fear
i wypędzi jak, jakikolwiek strach
and Drive away every, every confusion from your mind.
I każde z zakłopotanie w twoim umyśle.
May faith and hope arise in your heart.
Niech wiara i nadzieja wzrośnie w twoim sercu.
May healing flow to you today in Jesus' name.
Niech uzdrowienie przepłynie do ciebie w imieniu Jezusa.
May chains be broken in your life today in the name of Jesus Christ.
W imieniu Jezusa ogłaszam, że łańcuchy w twoim życiu są zrywane.
I declare freedom for you
I ogłaszam wolność dla ciebie
by the power of the covenant
poprzez moc tego przymierza, które jest w Jezusie Chrystusie.
that is in Jesus Christ. May the Lord bless you.
Niech Bóg wam błogosławi i pozostańcie w pokoju.
Be at peace. Amen.
Amen.